Taka Ameryka, taka Ameryka.
A ile on ci dawał za tą sześćdziesiątkę? Super sprzęt, elegancki, no. To nie na telefon, panie.
Robię wszystko, co tam idzie, no. Cześć, mechanikiem!
A ty jesteś moją lady.
Żyję chwilą.
Z M D K. Z miłości do koryta. Już niebawem.
Mercedesy wiozą nas, więc gitarę zabrać czas.
I weź mnie, me-, Mercedesa mnie na, nakameruj.
Królowie żyta.
Witamy w kolejnym odcinku Królów Żyta. Jest to program dla nas wszystkich dość wyjątkowy. Jak każdy z nas, tak też i nasi bohaterowie zostali dotknięci epidemią. Zobaczcie, jak radzą sobie w obecnym kryzysie. Zbyszka poznaliście już w czołówce programu. Jego wizytówką jest duży Fiat, którym to w dwa tysiące trzecim roku podczas dożynek gminnych wjechał na środek sali O S P, by jak sam zeznał, pierdolnąć pirueta. Dziś drogi lokalnego pręta również się pokrzyżowały.
No, tak szczerze, pozmieniało się przez tego koronawirusa, no. Dyskoteków nie robią. No, też na dziewczynki by się pojechało. No, ale jeździłem z dziewczynami do lasu, tam wie pan, no, <laughs> tak się tam pobawić, ten, ale no nie ma teraz, boją się, boją. Nawet y, takie przy lesie stały te dziewczyny, pracowały tam, no też tam nieraz, ale to nie, nie ma, nie ma.
Stoi moja sześćdziesiątka, zobaczcie. Tu, kurwa.
Garaż wypełniony maszynami do napraw i pełen notes zleceń. To już przeszłość w zakładzie słynnego mechanika Adama, zwanego przez tutejszą społeczność maszynoholikiem. Czy obecna sytuacja ulegnie naprawie? Czy Adam zdoła sam wyjść z ciężkiej depresji i załamania nerwowego? Zobaczcie sami.
Przez tego koronawirusa nie mam nic co robić. Nawet nie mam, kurde, molek yy, tego ciągnika zrobić swojego, bo przecież ludzie się boją, nawet kurwa nie chcą przyjechać. Tam kurwa to gówno, tam ten koronawirus, to jest w dupie. A jak teraz kurwa robią ten Mi zrobili, kurwa, ją, kredyty mam, a ja mam, kurwa, do spłacenia i co mam zrobić? ZUSy trzeba płacić, a te kurwy to non stop.
W Młotpolu sytuacja wygląda na pozór niewinnie, gdyż w biurze rozgrywają się dramaty dotyczące losów firmy, o których opowie nam prezes spółki, pan Stanisław.
No słuchajcie, no, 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 no nie jest za dobrze, nie? Przez tego koronawirusa. Słuchajcie, no wszystkie telefony, które tu mam. Dro, drobny złom, gruby złom, obornik, ziemia. I na końcu jeszcze ten duży telefon, on zawsze dzwoni, jak była jakaś usługa. Nie ma, słuchajcie, nie ma nic. Skończyło się. A druga sprawa, no to Tadeusz, nie? Tadeusz, yy, no Tadeusz miał kontakt z osobą. Na kwarantannie teraz jest. Nie ma lekko, nie?
Nie ma, skończyło się wszystko przez tego. A wie pan, jak to teraz jest, no. U nas na wsi, na pięciu kawalerów przypadło zero, zero dziewczyny. No, trzeba gdzieś dalej jechać. No, paliwo tanie, ale no, ciężkie czasy nastały, no, żeby tak gdzieś daleko jechać, no to się płakać się chce, panie, no. Co tutaj, no, ciężka sytuacja nastała, no. Nie, nie, nie wiem, nie, nie kręć pan już, daj spokój, bo to wstyd będzie.
Co mam robić? Pić? Alkoholem się, się wdać? Kto mi to, kurwa, odda? Państwo chuja mi oddają. Te kurwa knury jebane, bo mnie już denerwuje. To wszystko, bo już mnie denerwuje, bo oż państwo, co oni ma, mają? Do, oni mają do czynienia i Stanek zawsze. Mam to w piździe. <laughs>
Czy brak Tadeusza, prawej ręki pana Stanisława i mróz w biznesie to koniec spółki Młotpol?
I obornik szedł cały czas. I ziemia szła cały czas. Złom. No słuchajcie, złom. Złom. Przed tym wszystkim to złom szedł tak, jak nigdy nie szedł. I nagle, jak na to wszystko patrzę, nie? Tak naprawdę, na ten plac pusty. <laughs> Płakać się.
Taka Ameryka, plastikowa kicha, zaszkodzić nam może, chroń nas dobry Boże.
Ja kurde, Molek, zakładam te rękawice, bo to są od molenia, żeby kurwa koronawirusa nie było. Wierzcie to, u mnie jest jedna zasada. Nie wierzcie w kurwa w innych koronawirusów.
Aby nie czekać na odpowiedź, pan Stanisław zorganizował w siedzibie swojej firmy spotkanie na szczycie, na czele z panem Romanem Wielkopolskim, aby poradzić się co dalej, jak działać, gdzie pożyczać. To wielkie wydarzenie, gdyż pan Roman zazwyczaj nie wypowiada się za darmo, co wprawiło w podziw nawet samego producenta programu Królowie Żyta.
A panie Romanie, jak z tą gospodarką, jak to w ogóle z tym koronawirusem?
Teraz wyjdzie na dzień dzisiejszy, nie? Kto ma gotówkę, a kto nie ma, no, no. No, te, te, te wszystkie oszołomy kredytowe, te, te, co brali te dotacje, to wszystko to teraz będą piszczeć, będą piszczeć, no. Ja mówię, na dzień dzisiejszy, no to, to ja bym mógł udzielić bankowi spółdzielczemu kredytu, nie? No, bo słyszałem, że są jakieś limity w wypłatach i to, no. <laughs> No, no, jest, nie, jest. Mnie taki kryzys na dzień dzisiejszy, żeby mnie dotknął, pięć lat. Pięć lat by musiał mnie trzymać. To może, może coś by tamtego, no.
Ale, ale, ale Romek, pomożesz?
Kiedyś nie pomogłem? Ja nie powiem, bo jest w biznesie, jest, czy tam ziemniak nie idzie tak jak szedł, nie idzie stówką, idzie na sześćdziesiąt procent, idzie na sześćdziesiąt procent, bo to wiadomo, restauracje, szkoły, to wszystko stówka, gastronomia stoi, gastronomia stoi, nie idzie tak jak tego, ale, ale no, są, są punkty i na zachód się pcha i, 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 i tam do Niemiec i tak dalej, no to wszystko, to transport nie stoi, nie? Transport nie stoi.
Jak to mówią, pożyjemy, zobaczymy.
No to pewno, no ale przecież młody jesteś, jeszcze to tam ty się możesz przebranżowić, czy trochę w mechanikę się orientujesz to, czy tam, wiadomo, komputera się nie ruszysz, no bo, bo, bo co ty tam po gimnazjum i wyszedłeś, no ale, ale gdzieś w mechanikę możesz wejść i, i to przecież to brakuje.
Panie Romanie, czy dziewczyny wrócą na drogę?
<laughs> Adaś, chciałbym mieć takie problemy jak ty.
No i ogólnie to teraz yy, młody podej szklanki. I teraz...
A to raz, dwa, bo też muszę jeszcze jechać tam zobaczyć to deszczownik.
Eee, ogólnie to by trzeba się odkazić, nie?
O!
A dobre będzie, bo... O, to. No to za tego Adam, jak to ty mówisz fajnie?
Za tygrysa.
Za tygrysa.
To zdrówko, panowie.
<laughs> Za tego korona. Korona ma wirusa.
No i o, oby nasz.
Krótki, ale... Chuj, ladził w mordę.
Dobra pany, co złego to nie ja. I do zobaczenia.
No to tak naprawdę... E, e, spierdalajcie.
Jak to mówią, z tego koronawirusa to się będziemy śmiać za rok.
Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna.
W imieniu twórców i bohaterów programu życzymy wszystkim dużo zdrowia i mamy nadzieję, że kolejny odcinek przyniesie nam bardziej optymistyczne wiadomości. Do zobaczenia!
Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Hej, hej, bawmy się.